W sobotę 31 maja burmistrz Polic oficjalnie otworzył Sołecki Ośrodek Rekreacji w Pilchowie. Był to pierwszy z trzech zmodernizowanych placów w gminie Police w ramach projektu wspierania obszarów wiejskich. Znajduje się tu tor do łyżworolek, piaskownica, boiska oraz kort tenisowy.
Jest dużo estetyczniejszy i praktyczniejszy niż to, co było przedtem. Przedtem był drewniany, no i z siłą rzeczy po tylu latach on już trochę no, z upływem wieku po prostu był zniszczony.
Obok placu zabaw stanęła siłownia zewnętrzna. Może będzie ona motywacją dla mieszkańców do regularnych ćwiczeń.
No bardzo ciekawa jest. Myślę, że są ludzie, którzy będą na pewno chętnie z tego korzystali. Myślę, że i młodzież, ale i także osoby starsze, takie w moim wieku, też chętnie tu przyjdą i będą korzystały.
Tydzień później, 7 czerwca, został oddany do użytku kolejny plac zabaw dla dzieci, tym razem w Drogoradzu.
Codziennie są dzieci, naprawdę często przychodzą tu, bo ja tu nie jestem stąd, ale też przyjeżdżam i też nawet korzystam z tego, tak? Także teraz jest naprawdę, oni przychodzili, ale teraz jeszcze częściej przychodzą.
Brakowało takiego miejsca i na pewno wszyscy są bardzo zadowoleni i będą korzystać, na pewno. Super jest, fajnie.
Skorzystają także dorośli mieszkańcy Drogoradzu, o których pomyślano, montując urządzenia do ćwiczeń siłowych. Trzecim oddanym placem zabaw był ten w Tatyni.
Cieszymy się bardzo z tego stołu ping-pongowego, z tych różnych zabaw, zjeżdżalni, huśtawek i tak dalej. Super sprawa. Młodzież korzysta, dzieci korzystają, a starsi czasem sobie przychodzą posiedzieć, popatrzeć.
Nowe urządzenia sprawiły dzieciakom wiele radości. Teraz plac zabaw wygląda inaczej, jest bezpieczny i ma potencjał.
Najbardziej mi się podoba walec i drabinki i przychodzę tutaj codziennie.
Mnie się najbardziej tutaj podoba właśnie ten walec, właśnie tamten deska czy ta kula.
Inwestycje realizowano ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Każdy z nich kosztował około 30 tysięcy złotych. 6 czerwca 2014 roku Rondo Pionierów Polic u zbiegu ulic Piłsudskiego, Siedleckiej i Grzybowej w Policach zostało poświęcone i odsłonięta została tablica z jego nazwą. W uroczystości wzięli udział m.in. pierwsi powojenni mieszkańcy miasta, których ze słowami szacunku i uznania powitał burmistrz Polic Władysław Diakun. W uroczystości uczestniczyli też radni miejscy i powiatowi, przedstawiciele Urzędu Miejskiego i Starostwa Powiatowego oraz duchowni z obu polickich parafii.
Całość uświetniły poczty sztandarowe. O pierwszych osadnikach i ich drodze do Polic opowiedział Stefan Marszałek, przedstawiciel pionierów polickich i inicjator nadania rondu ich imienia.
Przybywali tutaj ludzie młodzi i starsi wiekiem, samotni i z rodzinami, z bagażem doświadczeń życiowych i życiowi nowicjusze, uczestnicy kampanii wrześniowej 1939 roku, jak i zwycięzcy spod Monte Cassino i Berlina, z obozów jenieckich i po demobilizacji, więźniowie hitlerowskich obozów koncentracyjnych i zesłańcy z sowieckich łagrów na nieludzkiej ziemi, z przymusowych wysiedleń i z niewolniczych robót u okupanta.
Burmistrz Polic Władysław Diakun z dużym wzruszeniem mówił o polickich pionierach, którzy w bardzo trudnych warunkach tworzyli nowe miasto i nową społeczność na północno-zachodnich rubieżach Rzeczpospolitej.
I dzisiaj, kiedy stoimy tu, kiedy rozglądamy się dookoła, inaczej wyglądają Police jak 70 lat temu. To jest również wasza zasługa, bo wy dzięki swojej pracy, dzięki zaangażowaniu, żeście budowali te Police ku przyszłości dla tych, co w tej chwili dzierżą te poczty sztandarowe dla ludzi młodych.
Odsłonięcia tablicy z nazwą ronda dokonali przedstawiciele czterech polickich pokoleń: pionierka Polic Franciszka Czernikow, córka pionierów Renata Wojtas, wnuk pionierów Arkadiusz Marszałek i prawnuk Filip Maślach. Także przedstawiciel pionierów Polic Stefan Marszałek, burmistrz Polic Władysław Diakun i przewodniczący Rady Miejskiej w Policach Witold Król. Poświęcenie ronda poprzedziła uroczysta msza święta, która została odprawiona w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Policach. Dni Polic, Dni Chemika 2014 odbyły się w drugi weekend czerwca. Bogaty program artystyczny i słoneczna pogoda przyciągnęły na polanę za szkołą podstawową nr 8 tłumy Policzan. Na zaproszenie burmistrza Polic Władysława Diakuna w święcie naszego miasta uczestniczyli także przedstawiciele miast partnerskich Polic, Nowego Rozdołu na Ukrainie i Pasewalku w Niemczech oraz innych zaprzyjaźnionych miast i organizacji niemieckich. Ukraińskiej delegacji przewodniczył burmistrz Nowego Rozdołu Wolodymyr Tuz. Podziękował Policzanom za słowa otuchy, które płynęły w najbardziej dramatycznych dla Ukrainy chwilach. Po raz pierwszy w obchodach Dni Polic uczestniczyła nowa burmistrz Pasewalku, pani Sandra Nachtweich. Burmistrzowie wszystkich trzech partnerskich miast wspólnie wręczyli puchary i medale drużynie gminy Police, która zdobyła tytuł wicemistrza Polski w 18. Mistrzostwach Polski Pracowników Samorządowych w halowej piłce nożnej Brenna 2014. W składzie drużyny byli pracownicy Urzędu Miejskiego w Policach i jednostek podległych. Dni Polic zorganizował Miejski Ośrodek Kultury w Policach.
W Urzędzie Miejskim w Policach, począwszy od 16 czerwca bieżącego roku, można składać wnioski o przyznanie karty dużej rodziny. Uprawnia ona do zniżek oferowanych przez instytucje państwowe oraz firmy prywatne.
Prosimy o wszystkich zainteresowanych rodziców, opiekunów, którzy są zainteresowani złożeniem wniosku. Zapraszamy do Urzędu Miejskiego przy ulicy Batorego 3 w kancelarii bądź w sekretariacie będzie można pobrać wniosek, jak również go tam zostawić. Będziemy wtedy kontaktować się w kwestii już wyrobienia samej karty i związanych z tym uprawnień.
Informacje o miejscach i wysokości zniżek można znaleźć na stronie internetowej rodzina.gov.pl. Dane są na bieżąco aktualizowane. Karta przyznawana jest rodzinie z przynajmniej trójką dzieci, bez względu na wysokość dochodu rodziny i bez względu na to, czy rodzice są w związku małżeńskim. Karta dużej rodziny wydawana jest bezpłatnie. Młodzież z Gimnazjum nr 1 w Policach wzięła udział w spotkaniu na temat zagrożeń związanych z zażywaniem substancji psychoaktywnych. Środki psychoaktywne to głównie alkohol, narkotyki, leki, papierosy i dopalacze. Spotkanie poprowadziła Agnieszka Michalska ze Stowarzyszenia Monar we współpracy z filią Biblioteki w Policach.
Te zajęcia mają postać takich warsztatów aktywnych i tutaj wspólnie z młodzieżą staram się ich zachęcić do takiej dyskusji na temat tego, jakie są zagrożenia, jak się ustrzec przed tymi zagrożeniami, co można zrobić, jeżeli ktoś ma już jakieś kłopoty z powodu używania substancji.
Jednym z leków nagminnie zażywanych przez młodzież jest lek na kaszel Acodin. Wielokrotnie media informowały o zatruciach, do jakich doszło po przedawkowaniu leku. Powodem sięgania po środki psychoaktywne mogą być problemy w szkole, w domu lub po prostu zwykła ciekawość. Niezależnie od tego młodzież musi liczyć się z konsekwencjami. Substancje psychoaktywne stanowią ogromne zagrożenie dla młodego pokolenia. Wpływają one na ośrodkowy układ nerwowy, zaburzając jego funkcjonowanie. Osoby, które używają tych substancji, są narażone na różnego rodzaju choroby, urazy, a także przedawkowanie, które może zakończyć się śmiercią.
I to nie o to chodzi, że tutaj przyszliście, bo jesteście uzależnieni, tylko po to, żeby właśnie posłuchać, że jesteście mądrzy, bo macie duży potencjał, tak jak panie mówią, jesteście bardzo, że tak powiem, aktywni i bardzo się cieszę, że tutaj dzisiaj jesteśmy, że było nam dane wysłuchać tutaj tylu dobrych informacji.
Spotkania z młodzieżą miały na celu uświadomienie im, jaki destrukcyjny wpływ na życie mogą one powodować.